Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczyny, pokażę Wam wszystko tak naprawdę, ale na początek mojego kochanego nowego przyjaciela Karmelka. Jest to piesek z rodowodem rasy Shih Tzu. Boże, nie bój się, kochanie, pokaż się troszkę, chciałyście go zobaczyć, zobaczcie, jak taka mała wiewióreczka. Boże, jak się boję troszeczkę. Aniołek mój. Jest kochany, jest taki piękny piesek, słuchajcie, go kocham tak bardzo. Kimcia to jest, zobaczcie, jaki to jest przyjaciel malutki, pokaż się, słonko. Boże, jak się boję, dzidziunia moja, muszę go wynieść, słuchajcie, bo to jest mały skarb. On się jeszcze tak boi troszeczkę, tak? Tego pokoju się nawet boi, to jest panterkowy dywan, tak? I to się kojarzy z kotem, tak? Dywan się z kotem kojarzy, się nie podoba, tak? On ma swoje już terytorium, słuchajcie, jest to mądry, kochany, cudowny piesek. <clears throat> I tutaj jeszcze Kimcia czeka. Zazdrośniczka? Nie, kocham tak samo pieski. Także mam nowego przyjaciela od 2 ponad tygodni. Jakoś tak jesteśmy razem już, tak? Dobra, dziewczyny, poczekajcie, wyniosę to cudo małe. Dziewczęta, dzisiaj jest film z worami, ale można powiedzieć, że to są zakupy. No, pokazałam Wam pieska, którego mam od 2 tygodni, to też był zakup. Też w momencie, kiedy nagrywałam tutaj dla Was film, zaczęłam nagrywać, to rozdzwonił się domofon. Po prostu 3 kurierów mnie odwiedziło. Jeszcze troszeczkę tak, mam coś z Zalando. Tak, właściwie dwie rzeczy. No i oczywiście wór przepięknych ubrań z lumpeksu. Znalazłam naprawdę wspaniałe, wspaniałe ubrania. Musiałam rozgonić towarzystwo moje psie, bo po prostu już szału dostawał. Wszędzie są barykady. Wszędzie są szału dostawały one. Po prostu jak wpadną w taki wir zabawy i się gryzą i tak dalej, wiecie, tak na zasadzie, no nie mocno. No to po prostu jest tak głośno w mieszkaniu. Tak, wszędzie są barykady, ale już powoli uwalniam komnaty. Ja się śmieję, że już mój piesek ma dostęp do większej ilości jakby pomieszczeń. Zaglądam, bo tam lata i szaleje. No słuchajcie, nie mam <laughs> spokoju, ale kocham te moje pieski. No i dobra, więc najpierw pokażę to, co kupiłam w second handzie, czyli standardowo jak dam radę, to podniosę Wam tutaj, dziewczyny, torbę z rzeczami.
Czyli jest tego <laughs> bardzo, bardzo dużo. Dobra, i jeszcze tak, na Zalando kupiłam sobie futerko i kupiłam sobie buty. Buty takie dosyć drogie, ale je przecenili o ponad 1000 zł i ja je miałam rok czasu w takich polubieniach swoich. Dobra dziewczyny, to może na początek to, co mam na sobie, więc sweterek, który ostatnio Wam prezentowałam, jest w sam raz. Po prostu ubrałam go sobie dzisiaj. Taką miałam stylizację z futerkiem granatową. To może niech się teraz ta stylizacja wyświetli. Więc tutaj na to wszystko jeszcze założyłam sobie granatowe futerko La Mania, które zamówiłam sobie na Zalando. I powiem Wam tak, jest bardzo fajne, jest takie, może go <laughs> pokażę od razu, jest takie jak z takich piórek strusich, tak wygląda, bo mam takie szare, ale nie z La Manii, tylko od Kasi dostałam kiedyś. Dobra dziewczyny, i to jest coś takiego, taki futrzak, który jest jeszcze w kolorze takim jasnym i też bardzo mi się to futerko podobało. Była też wersja długa i niestety nie zdążyłam sobie zamówić, bo wtedy je tak bardzo mocno przecenili. Znaczy mocno, no troszkę taniej kosztowało i po prostu ludzie wykupili to futerko i nie ma, zniknęło, przepadło, niedostępne. Także kupiłam sobie takie krótsze, granatowe w rozmiarze dziewczyny, jeszcze tutaj S, w rozmiarze S, bo ja z tej metki jeszcze tutaj nie odrywałam, bo po prostu nie miałam czasu i ja to wszystko sobie odkładam, a później po filmie to wszystko sobie rozpakuję i uporządkuję. Teraz może od razu, skoro już dobra, zaczęłam od Zalando, no to zamówiłam sobie Moschino buty, takie botko kozaki dziewczyny. No i zaraz zobaczymy, co to w ogóle jest. Są buty skórzane, ja jestem w nich zakochana. Na początku jak zobaczyłam ich cenę, no to sobie myślałam, kurczę, nie, no za tyle ich nie kupię, aczkolwiek teraz też bardzo dużo kosztowały. Są to takie botki z takimi zdobieniami, więc mamy kokardy i mamy takie złote guziki z czarnymi takimi serduszkami. Słuchajcie, buty są ogólnie fajne, ta skórka jest miękka. Jak mam sobie kupić adidasy <laughs> na wiosnę, to wolę takie buty na wiosnę. Mogę się tylko obawiać jednej rzeczy, że ta skórka będzie się bardzo zdzierać na obcasie, aż szkoda po prostu. Niestety, ale buty są fenomenalne, więc czekajcie na stylizację z nimi, bo będzie tego dużo. Po prostu to były moje wymarzone botki. No i teraz już przechodzę do rzeczy z second handu. Więc tak, po pierwsze kupiłam sobie taki pasek dziewczyny, jest przepiękny. Taki tutaj z haftką. Jest taki mega fajnie ozdobiony. To będzie mój pasek na wiosnę.
Kolejna rzecz to jest coś po prostu, co skradło moje serce. Naprawdę jest to przepiękna rzecz. To jest skórzana bluza. To jest taka jakaś marka Avalon.s, a nie wiem, co to jest, słuchajcie, ale zaglądałam. To po prostu produkty bardzo, bardzo drogie. I to jest całe ze skóry w stanie takim, no powiedzmy idealnym, bym powiedziała, bardzo dobrym na pewno. Więc jest to przepiękna rzecz i wkrótce się tutaj dla Was w tym zaprezentuję, więc szykują się bardzo, bardzo takie szalone stylizacje, bardzo mocno, no takie inne, po prostu takie inne dziewczęta. Staram się teraz kupować rzeczy naprawdę takie odjechane, wyszukane, żeby to było wyszukane, bo na tym mi najbardziej zależy. I trochę rzeczy udało mi się zgromadzić. Poszłam też na dostawę, słuchajcie, do dwóch lumpeksów, więc na dostawę też warto się czasami wybrać, bo jednak towar jest bardzo dobry, bo później to wszystko jest też na wyprzedażach, ale na dostawie jest rzeczywiście mnóstwo ludzi. Bardzo dużo, co jest takie trochę w sklepie, no takie irytujące, no bo się wszyscy pchają i tak dalej. Ale słuchajcie, ja mam cel, tak? Znaleźć sobie perełki, a nie skupiać się na tym, ile ludzi jest w sklepie, więc mnie to nie obchodzi. Najgorsze jest tylko dla mnie jedna rzecz, jak ludzie w sklepie narzekają. Na zasadzie takiej, o matko, byłam u krawcowej i ta krawcowa 70 zł wzięła ode mnie za zwężenie płaszcza. Jak drogo ta druga mówi. Ja sobie myślę, a ja mam inne zdanie, słuchajcie, dla mnie to jest tanio. Ponieważ ta krawcowa, ta właśnie pani, o której była mowa, ma swoją działalność, prowadzi firmę, płaci pewnie 2000 ZUS-u, więc jeżeli ktoś nie prowadzi firmy, nie ma pojęcia o kosztach i tak dalej. Więc dla mnie te 70 zł to jest mało, bo ta kobieta też z czegoś musi żyć, to jest zawód krawcowa. Każdy myśli, że co, że taka pani za 5 zł zwęzi płaszcz? Dobrze, że do mnie nie przyszła, bo ja to bym 1000 skasowała i do widzenia. A jak nie, to se sama ucz się zwężaj na maszynie. O, i taka to jest sprawa, słuchajcie. Dobra, teraz kolejna rzecz to jest taka koszula vintage. Wystawiłam ją na Vinted, na sprzedaż. Także niektóre rzeczy z tych właśnie, które Wam pokażę, od razu powystawiałam. Dlaczego? Mam nadzieję, że się, czasami mam taką nadzieję, że się nie sprzedadzą, dlatego że ja bardzo dużo ubrań kupuję i za chwilę robi się taka na półce sterta tego wszystkiego, że w pewnym momencie, na przykład po tygodniu sobie przypomnę, a kurczę, miałam w tamtym tygodniu, kupiłam świetną bluzkę, wiecie o co chodzi? No tak, bo to jest bardzo duża ilość rzeczy. Ale jak sobie tam przypomnę i zdążę założyć, to zakładam i się bardzo z tego powodu cieszę. Natomiast z tą bluzą, którą przed chwilą pokazałam, będą na pewno stylizacje. Dobra dziewczyny, więc teraz tutaj jest i len, i wiskoza. Więc coś bardzo takiego porządnego. Kolejna rzecz to jest sukienka z ASOS i ona jest też taka inna, trochę sztywny materiał, to jest wiskoza. Piszę, żeby tego nie prać, jest napisane, przepraszam, jest napisane, żeby tego nie prać, <laughs> no ale jak to nie prać? Słuchajcie, no ręcznie absolutnie nie mam zamiaru, więc włożę sobie to do pralki. Z tyłu tak się to prezentuje. Jest to taka, też taka nietypowa sukienka, bo mamy tutaj dużo zdobień, więc mnie poniesie. Bardzo mocno mnie poniesie, jak będę Wam ją tutaj prezentowała. Kolejna rzecz to jest spódnica, słuchajcie. Dziewczęta, czekajcie, gdzieś mi wypadła Opaska chyba, no. Już ja nie wiem po prostu. A może i nie, zaraz zobaczymy, bo kupiłam sobie opaskę do włosów taką satynową. To jest skórzana spódnica, taka, nie wiem, może trochę vintage, United Color of Benetton. I ona jest, dziewczęta, właśnie 100% leather i jeszcze tutaj nie wiem, jaki to jest rozmiar, ale taki mój, SK chyba raczej, to jest taki ciemny brąz. Bardzo mi się ta spódnica podoba, więc to też jest super zakup. Kolejna rzecz to są skórzane spodnie, które będę zwężała. Nie wystawiam ich na Vinted, one są w rozmiarze 42, po prostu jestem w nich zakochana i do tych butów znalazłam parę fajnych rzeczy. Na razie nie zamówiłam, bo jeszcze ich nie zwęziłam. Zwężenie będzie proste, jak dla mnie. Na przykład dzisiaj, słuchajcie dziewczęta, jak ja wstaję o 7 codziennie, o 7, a właściwie w pół do siódmej zaczynam swój dzień razem z mężem. Nasz synek albo wstaje o 7, albo wstaje o 8. Jak tam mu się chce. Do 9 muszę go dowieźć do przedszkola. I dzisiaj akurat susełek nasz zaspał, więc wstał o 8, a ja miałam najpierw makijaż, tak dalej, więc tak naprawdę 7:10 już byłam gotowa. No tylko czekałam na moje dzieciątko, aż się obudzi, więc co zrobiłam? Usiadłam do maszyny do szycia i sobie 4 rzeczy zwęziłam, więc już jakby miałam dzień do przodu taki nadrobiony, fajnie ten dzień zaczęłam, czyli każdą chwilę staram się wykorzystywać. Na przykład wczoraj też sobie wygospodarowałam godzinę czasu, co jest super, była niedziela, na poczytanie na czytanie książki. Także da się to wszystko ogarnąć. Dziewczyny, no takie wzorkowe spodnie w stanie idealnym, skóra. Także to jest u mnie wiosna. Pogoda jest na razie taka, czekajcie, na minusie trochę, trochę na plusie, ale będzie już się zmieniała, więc idzie ku lepszemu. <laughs> Także no ja tak zaczynam przedwiośnie moje. Nie wiadomo, jakie te temperatury będą, czy takie od razu wysokie, czy takie lato się zrobi, czy takie właśnie przedwiośnie. Ale w ten sposób będę sobie już jakieś takie zestawy tworzyła. Kolejna rzecz to jest torebka chyba ręcznie robiona. Tutaj jest taki kabel, a tutaj jest ona wykonana z takich gazet. Kiedyś tak się robiło jak z cukierków. Moja siostra takie umiała robić przeplatanki. Ja nie pamiętam, jak to się robiło. Coś tam kojarzę, ale... Więc ona jest bardzo porządna. Tak naprawdę nic tutaj się nie rozwala. No i jest taka inna. Więc torebka też jest, uważam, hitem. Teraz spódnica nowa z metką z second handu. Marka Sinsay, rozmiar S. Wzięłam, bo bardzo mi się podoba taki brąz. Ona jest taka rozkloszowana, no i spodobał mi się ten pasek, który mogę sobie wykorzystać do innych rzeczy. Dziewczęta, kupiłam sobie jeszcze, to nie wszystko, mam tyle pereł jeszcze, że w głowie się nie mieści. Kupiłam sobie takie kolczyki z masy perłowej, które są tutaj ozdobione różami. No są bajeczne, słuchajcie, więc kolczyki do dezynfekcji. Tu je odłożę, także też uważam świetny zakup. Uwaga, teraz będzie najpiękniejsza jak dla mnie rzecz, bo jestem zakochana w tej spódnicy.
I postanowiłam na pewno założyć ją na jakąś okazję. Czekajcie. Plus oczywiście na co dzień. Dobra, to teraz ta spódniczka. To jest 100% jedwabiu. Jest ona w rozmiarze M. Jest na mnie za duża, ale ja ją zwężę. Po prostu kocham takie rzeczy. I to jest prawdziwe znalezisko. Jedwabna, piękna spódnica w stanie idealnym. Ani jedna perełka, nic się nie obsypało. Spódnica jest, słuchajcie, cudowna. Jak od projektanta z najwyższej półki. Mamy tutaj takie zęby jakby. I to jest spódnica, która będzie tutaj do mojej kolekcji. Miałam sobie robić na ścianie rurę, żeby wieszać wszystko przy suficie, żeby taką konkretną garderobę sobie zrobić, ale ja się będę przeprowadzała do domu, <laughs> słuchajcie. Nie teraz jeszcze, ale kupujemy dom i nie wiem jeszcze kiedy, bo na razie mi się tu podoba w tym mieszkaniu, ono jest bardzo duże. Natomiast nie chce mi się tych ścian już tutaj rujnować, więc zamówiłam kolejne wieszaki po prostu z Ikei standardowo i sobie tutaj coś tam jeszcze podorabiam, bo mam jeszcze miejsce, także wszystko się zmieści. Mam taki wieszak z takimi właśnie pięknymi rzeczami. No ta spódnica, słuchajcie dziewczyny, jest cudowna. Myślę, że wielu z Was będzie się podobała, wielu z Was będzie się podobała. Ok, więc to jest prawdziwe znalezisko i perła. I oczywiście piorę takie spódnice ręcznie. Opaska czarna, taka klasyczna, satynowa, więc też o takiej opasce myślałam, bo ostatnio mi się wyświetliła od Prady. Za około 3000 zł opaska, słuchajcie, bo ze znaczkiem Prada. Ja sobie myślę, no dobra, coś tam człowiek kupi buty, to, ale za opaskę 3000 nie dam. Chyba że mi się coś w wełbie poprzestawia, stanie mi się coś, głupota jakaś. No to, no nie, po prostu nie, nie i koniec. Teraz takie coś, body. Ivy Park, nowe z metką, rozmiar M, coś takiego dziewczyny, jak to ubrać, jak to wystylizować, no to też Wam pokażę, tak? Więc dosyć też ciekawa rzecz. Teraz tutaj może to. Żakiet, który zwęziłam, on już jest wyprany, ubrałam go sobie wczoraj. Jechaliśmy z mężem do paczkomatu, coś tam, coś tam, do teściów i sobie założyłam ten żakiet. On jest taki bufiasty i to jest rzecz vintage w takie kropki aksamity. Nie wiem, czy ja go Wam pokazywałam, czy nie, dziewczęta, ale ja już go sobie dopasowałam, jest gotowy. I tutaj jeszcze mam tak, skórzaną kurtkę i tu jest napisane Vera Pelle i ona jest taka naprawdę przepiękna, też jest wystawiona na Vinted. Z tyłu tak się prezentuje. Środek jest bardzo ładny. Dobra, więc to jest taka rzecz. I jeszcze mam tutaj szlafrok kolejny, taki naprawdę wiosenny już. Zobaczcie, jaka kolorystyka, też z dawnych lat. Więc ten szlafrok też już jest wyprany i przygotowany. Tutaj nie pomieszam tych rzeczy, bo te są do prania. Dobra, i lecimy dalej. Koszula dosyć nietypowa, dziewczyny. To będzie poliester na 100%. Taka szeleszcząca w kratę. Też bardzo mi się podoba. Przeciwdeszczowa, dziewczęta, przeciwdeszczowa. Sweter z dawnych lat, też bardzo fajne kwiaty. Podobają mi się swetry, na których cokolwiek takiego dużego jest zaznaczone, więc w tym przypadku kwiaty. Kwiaty, które bardzo mi się podobają, kwiaty liście.
A może tylko kwiaty. Spódnica z Reserved w rozmiarze 10, czyli 38, która jest jak nowa. Kolor taki szałwiowy. Wzięłam właśnie ze względu na ten odcień, bo bardzo mi, bardzo mi się podoba. Dobra, <laughs> kolejna rzecz to jest sukienka czarna. Metka jest wycięta. Ma fajną tutaj górę. Też jakaś pani się na nią patrzyła, ale zanim ona pomyślała, to ja już tę sukienkę po prostu kupiłam. Dobra, <laughs> kolejna rzecz to jest Pepe Jeans i mamy kurtkę jeansową, po prostu kurtkę jeansową. Coś tutaj się zaczęło na niej takiego dziać, jakieś zdobienie, więc taka klasyczna kurtka jeansowa. Koszula vintage w kolorze buraczkowym, taki róż buraczek, coś takiego, też z dawnych lat, taka trochę szyfonowa. Sweter, który ogólnie, nie wiem, podoba mi się jego tutaj przód, jego zdobienie. Gdyby był taki jak z tyłu, z przodu, to bym go nie kupiła, ale przód jest bardzo fajny. Troszkę tutaj się widzicie, jakaś nitka ciągnie i tak dalej do dopracowania. Bardzo ładna kamizelka, z przodu jest taka, dosyć chuda. Chociaż, no taka, a ona jest w ogóle krzywo zapięta. Ktoś ją krzywo zapiął. Więc jest to taka kamizelka ze zdobieniem i to jest 35% wiskozy, 20% katoen i 45% stanowi poliester, więc jest to taki skład mieszany. Teraz komplet taki Kasper w rozmiarze 6. Mamy żakiet taki zielony i do tego jest spódnica. Ta marka jest też dosyć droga. To mi kiedyś i ktoś powiedział, ale i ciocia ze Stanów nam przysyłała ubrania, to zawsze mówiła, że to jest takie ekskluzyw tam u nich. Więc tak mi w głowie zostało i tak też mówię. Dobra dziewczęta, teraz mamy koszulę, bardzo taką inną, <laughs> taką nietypową. Tu jest trochę brudna, ale tak, tu mamy zdobienie. Ten kołnierz mi się najbardziej podobał, bo sobie myślę, kurczę, taka trochę versace. Nieźle to wygląda. A wcale Wam powiem, że ostatnio jak przeglądałam na stronie Farfetch rzeczy, wpisałam sobie versace i te inne, no to powiem Wam szczerze, że średnio mi się te rzeczy podobają. One idą takie pod kicz bardziej teraz. Są projektanci, owszem, którzy mają cudowne kolekcje, natomiast versace coś się popsuło. Dobra, kolejna rzecz to jest żakiet w rozmiarze 52, ale przepiękny. Ta zieleń, po prostu ten sport na tym, ja się śmieję, że tutaj to zdobienie takie. Bardzo fajna, bardzo fajna rzecz, taka na mnie no dużo, dużo za duża, oversize'owa, ale zieleń przepiękny. Kolejna rzecz to jest skórzana brązowa kurtka ciemna czekolada, więc wskakujemy w takie parki teraz już powoli. W takie skórzane kurtki w nich teraz też nie zmarzniemy, bo jest u mnie już lekko na plusie. Botki dziewczyny czarne, które są z brokatem, takie dosyć ciekawe i one są w rozmiarze 38, też do dezynfekcji i tak dalej. Coś tutaj jest napisane, ale nie wiem co. Więc no takie dosyć ciekawe.
Dobra, ja je tutaj zostawię. Kupiłam jeszcze jedne kolczyki, o fajnie, że się znalazły, takie dwustronne, że z jednej i z drugiej strony jest i tak, wiecie, tak do uszu. One mi się z czymś kojarzą, z czymś, co mam w swojej garderobie. Także je sobie też zdezynfekuję i ogarnę. Torebka taka, a z tej strony taka. Z torebek znowu trochę kupiłam. Skórzana, ta jest fenomenalna, jak od Prady po prostu, jest piękna ta torebka, ma fajny kształt. I to jest rzecz vintage, nawet zapięcie jest takie, słuchajcie, o coś takiego, no to jest ekstra torebeczka. To jest torebka świetna po prostu. U mnie dziewczyny spoza tego kanału, moje takie klientki z Vinted pytają mnie, proszą wręcz o znajdowanie takich torebek. One u mnie znikają w 5 minut na Vinted. Kolejna rzecz to jest taka torebka, taka typu shopper, ale bardzo fajna, lekko w stylu takim militarnym trochę. Kopertówka <laughs> jakaś tam. Oj, coś tu jest popisane, popisane. Czy to jest skóra? Może to być skóra nawet, a może i nie. Nie wiem, po jakimś dziwnym języku, zobaczcie. Więc coś takiego. Torebka pleciona a la Bottega Veneta. I to jest taka też stara rzecz. Fabric in Italy. Z włoska jakaś tam torebka. Taki koszyczek, no po prostu. Ale też jest dosyć ciekawa. I ostatnia rzecz, i to jest też torebka taka. I też bardzo mi się podoba kształt świetny, jak Jacquemus, taka torebka, nie wiem, czy dobrze już czytałam, taki kształt właśnie. Bardzo ciekawa. Prawie sobie zamówiłam wczoraj właśnie torebkę, o której przed chwilą wspomniałam, ale w końcu na razie sobie tylko ją dodałam do koszyka i <laughs> powiedziałam, nie, kupiłaś te buty, Joanno, kupiłaś to, kupiłaś tamto, ochłoń trochę, więc sobie darowałam. Dobra dziewczyny, to tyle w dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.